Pomijając to, co trzymamy w rękach, czy mógłbyś przynieść tu naczynia?
Ależ oczywiście, mój kochany sąsiedzie. Chuj jebany, jakby sam nie mógł sobie przynieść.
Mówiłeś coś.
Eee, nie, ja tylko sobie śpiewam, bo mam wyśmienity humor. Ja pierdolę, ile razy mam ci mówić, że sprzątaniem nie jest wciśnięcie wszystkich rzeczy do kredensu. W każdym bądź razie mógłbyś raz na jakiś czas umyć te garnki, bo są tłuste i brudne jak twoja stara.
Na górze są czyste talerze i garnki.
Zaraz się przekonamy. Oszuście zajebany, są jeszcze brudniejsze niż tamte. Ty chyba zamiast srać do kibla to srasz na talerze i do garnków.
Zgadłeś. Przetrzymuję to gówno na prima aprilis, aby wmówić ci, że to szejk czekoladowy.
W tym wypadku musisz porzucić swój plan i umyć te naczynia, bo musisz chyba coś zjeść.
Mam pomysł. Umyjemy je w wannie, bo w tej lepiance nie ma zlewozmywaka.
Weźmiemy wodę ze studni, a wypompujemy ją tym niesamowitym urządzeniem, które skonstruowałem, aby chronić się przed Wehrmachtem.
Wanna zaraz będzie pełna. Już.
Okej.
To teraz ja wyszoruję je tą wiertarką, którą ci zajebałem, ee, to znaczy kupiłem w Castoramie. Czyściutkie jak moje sumienie.
Wydawało mi się, że mówiłeś coś o mojej wiertarce.
Ach, ta twoja wyobraźnia. Zobacz, jaka ta woda jest teraz brudna.
Woda połączona z taką ilością gówna dała straczkę. Tak czy siak trzeba przywieźć te naczynia z powrotem.
Jedź za mną.
Jadę jak wagon.
Nie, kurwa, moje naczynia. Ty żółty łysy cwelu.
Kurwa, mogłem sprawdzić, jak ta wanna była ustawiona, ale mam pomysł. Przydają mi się te kawałki. Zrobimy garnki z gliny jak nasi przodkowie.
Już to widzę.
Pod tym domem jest na sto procent glina. Trzeba jeszcze ją odsłonić. O proszę, wyjmę ją i biorę się do lepienia, bo muszę się dzisiaj nażreć. Tyle powinno wystarczyć. Opierona, ale to ciężkie. Zobacz, szare zjebie. Będę lepił garnki.
Te rozbite garnki są tak naprawdę moje, co oznacza, że ten popierdol będzie lepił te garnki dla mnie.
Postaram się ulepić go tak, aby był taki sam jak ten przed rozbiciem. Mam tutaj obok tą wazę, więc powinno się udać.
Nie wiedziałem, że kiedyś to powiem, ale oby mu się udało.
Jak na razie dobrze mi idzie. Zastanawiam się tylko, czy to glina, czy jego gówno, bo poznaję po zapachu i konsystencji.
I jak ci idzie?
Muszę przyznać, że wygląda prawie tak samo.
Gdzie twoja biała laska, bo chyba ślepy jesteś? Zobacz, co się z tym dzieje.
No faktycznie trochę oklapło. Ale za to mam pomysł, jak to zrobić inaczej.
Oby był skuteczny.
To będzie już trzeba robić na stole.
Interesujące.
Zrobię z tego kulkę i rozwałkuję to jak surowe ciasto. Może teraz się uda. Wykroję kształt garnka, powtórzę to parę razy i spróbuję to jakoś poskładać.
Nie będę tracił czasu na patrzenie, jak ta ciula próbuje nieudolnie zrobić garnek. Spróbuję zrobić to sam.
Jeszcze tylko podstawa i zacznę składać. No i masz tak stać. Ale mi to fajnie wyszło. Zaraz, dlaczego to oklapło? Tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Stój jak mój w nocy. Dlaczego to opada?
Oto ulepiłem mojego ptaka w skali od jeden do jeden. Nie no, żartuję. Muszę zrobić taki gliniany sznurek.
No nic, będę musiał to czymś podłożyć, bo ciągle będzie spadać. No i zajebiście. Noż krótki szpic zaraz mnie popieści.
Chyba trochę przesadziłem. A dobra, im dłuższe to będzie, tym większy będzie ten garnek.
Co by tu wymyślić? Już wiem. Jeśli wbiję tu nóż i oprę o niego ten kawałek, to nie będzie się obalać. I tak ma być. Kurwa, poddaję się. Zobaczę, co robi ten idiota. O ja pierdolę.
Teraz wystarczy trochę to nawijać na siebie i powstanie super garnek.
Chwila, to nie jest taki zły pomysł. Pójdę tym śladem.
Cholera, zaplątałem się. Sąsiad, pomóż.
Zrobię to tak samo jak on. Tylko ja się nie zaplączę.
Noż ja pieprzę, co za Judasz jeden. O kurwa. Znowu się upokorzyłem.
Chodź tu, parówo. Jesteś mi potrzebny do kręcenia tego glinianego sznurka, aby powstał garnek. Trzymaj to i rób, co ci każę.
Zaraz. Kurwa, nie mogę ruszyć górnymi kończynami.
Ale za to możesz biegać, więc biegaj dookoła stołu.
No dobra, łożesz ty kurwa a a a a a a a. Nie wiem, czy chciałbym coś gotować w takim garnku, ale mogę to traktować jako ozdobę.
Gdzie on znowu polazł?
Przyniosłem taborecik, abyś mógł tu położyć ten garnek.
Zatem to zrobię.
Kurwa, oczywiście wszystko musiałeś spierdolić. Tyle pracy, tyle kręcenia i wszystko psu w dupę.
Niech no pomyślę. Wiem. Przecież miałem taką zajebistą książkę, w której jest opisane między innymi jak walić konia jak straci i jak robić garnki z gliny. Widzisz? Tu jest wszystko narysowane, więc nawet ty będziesz potrafił to rozszyfrować, ty analfabeto. Przyda nam się mikser. Dam tu jeszcze taką deseczkę i możemy lepić co tylko nam się zamarzy.
W takim razie ja ulepię sobie żonę.
A ja już ci nie wystarczam.
A kiedy my ze sobą współżyliśmy?
No nigdy.
No właśnie.
Dobra, nie pierdol, bo musisz zacząć lepić garnka, bo zaraz mi kiszki tak marsz basem zagrają, że ogłuchniesz. Połóż tu ręce, ja to włączę, a reszta już z górki. O kurwa. No! Ale się wyjebałeś. Ty chyba nie trzeźwy jesteś.
Kurwa mać, jak ci wyjebie, to się kurwa nie pozbierasz. Uff. Wreszcie mogę oddychać jak człowiek, a nie jak dżdżownica.
Trochę się go przestraszyłem.
Nie ma chuja, tym razem ma pójść jak po margarynie. Użyję tej samej metody co ten debil przed chwilą, ale w taki sposób, abym mógł to zatrzymać. Uwaga, zaczynam. No co jest? Nie dość, że robię jakieś cholerne odciski palców, to jeszcze się to zatrzymuje.
Co on kurwa odpierdala?
Jestem zmuszony użyć tą maszynę, którą ten debil używał do odstraszania Wehrmachtu.
Spierdalaj.
Czas rozruszać ten łomot. Znowu się zatrzymuje. Jak w to zaraz zajebie, to od razu będzie działać poprawnie. Wyprostuję i niech to się jeszcze spróbuje zbuntować. No to lecimy z tym koksem. No nie. Kurwa, ja nie mam nerwów do tego skurwiałego złomu. Ja wiedziałem, że jak ten cwel coś zbuduje, to to nie ma prawa działać. No i co ja teraz mam zrobić? Skąd dochodzi ta pojebana muzyka? Chyba z domu. Jeśli naprawdę po tym wszystkim ten idiota poszedł posłuchać muzyki, to chyba mu jebnę.
O kurwa! Zobacz pierdolcu. Łatwiej być nie może. I przy okazji można sobie muzyki posłuchać. Doczepię ucho i już mamy gotowy dzbanek, ty dzbanie, teraz ty mi pomożesz.
Ale one są zajebiste. Jesteś niesamowity sąsiad. Sztama.
A jakże, to teraz go go Power Rangers.
Dzięki sąsiad, że robisz dla mnie takie zajebiste naczynia.
No chyba cię posrało. Jak skończymy, to biorę je do siebie.
Zaraz, jak to?
Prego, acqua minerale, grappa speziale, cozze vongole. Prego, torta di spinaci, vongole veraggi, gorgonzola, Coca-Cola.
Zappaione, minestrone, o penone, ecco latte a me. Zuppa romana. Fettuccini, scallopini, fritto di zucchini, ma per me. Zuppa romana. Bella donna, mamma mia, alimenti, ciao, wow, Roma, Roma, Napoli, amore mio. Vino secco, amaretto, rigoletto, ecco latte a me. Zuppa romana.